Cześć kochani, z tej strony Manna. Dobrze, że jesteście. Zrobimy czytanie. I w tym czytaniu zrobimy przedłużone czytanie. Więc jeżeli będziecie zainteresowani, to napisz do mnie maila. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie maila i udostępnię Ci przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje dwadzieścia złotych. Okej, zobaczmy, co dzisiaj ciekawego. Dzisiaj mówimy prawdę, ale do samych siebie. Wypowiadamy wewnętrzną prawdę. Wypowiedziałaś wewnętrzną prawdę, wypowiesz wewnętrzną prawdę bez działania. Może... Nie, nie wydaje mi się, że to, żeby to było do kogoś. To jest tak jakby mówię sama do siebie. Tak, to nie są konwersacje. To jest jakaś jedna konwersacja, jakieś jedno postanowienie, które nakarmisz, które będzie większe, które będzie rosło, które się będzie... Au! Coś mnie dosłownie ukuło w łopatkę. Co to za energie mnie kują? Okej. Wypowiecie... Mm. <laughs> Co to za energie mnie kują? Po przedzieleniu w środku jest trzy miecze. Co pod spodem mamy sprawiedliwość odwróconą, bo w środku poczujecie ukłucie. Skoro wychodzicie z poprzedniej stabilizacji, bo jesteście już na tyle autentyczni sami ze sobą, jesteś już na tyle autentyczna sama ze sobą, że potrafisz wypowiedzieć sama do siebie tą prawdę, sam do siebie tą prawdę na temat czegokolwiek, to oznacza, że wychodzisz z jakiejś iluzji.
I jednocześnie jak wychodzisz z iluzji jakiejś niedojrzałej miłości, to jednocześnie definiujesz, co było powodem pojawienia się tej niedojrzałej miłości. I w związku z tym, czyli to, co miało nastąpić, tak, żeby, żeby się uleczyć. I w związku z tym jest jakiś brak sprawiedliwości. Utożsamienie się z bólem słyszę. He? Utożsamienie się z bólem. Ktoś na ciebie patrzy, ktoś cię obserwuje, ktoś znany cię obserwuje, to znaczy to może być w dosłownym tego słowa znaczeniu, że, że ktoś znany cię obserwuje, ale yy, mam wrażenie, że chodzi o jakieś energie, które są znane. W sensie energie duchowe, które są popularne. Huh? Te karty, pokażę Wam, jak spadły karty. Te karty spadły w ten sposób i to oko tego kruka jest tutaj mi bardzo wyeksponowane. Evil Eye. Dzisiaj wyciągnęłam. O matko, dzisiaj wyciągnęłam dosłownie, czekajcie. Dzisiaj dosłownie wyciągnęłam to oko. Ktoś ci daje to evil eye? Ktoś ci zazdrości? Evil eye. Hmm. Zaraz, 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 zaraz. Muszę zdefiniować, dokładnie opisać, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Test. Test na historię. Wyjście z braku. Brak sprawiedliwości dwa razy. Przepraszam, wypiłam tylko jedną kawę. Tak jakby ktoś chciał cię złamać jakąś historią.
To jest test na to, czy wierzysz, że jesteś w konflikcie, czy nie. Bo jeżeli nie wierzysz, że jesteś w konflikcie, to znaczy, że nie walczysz z innymi. Rozumiecie ten myk? Test na to, czy jesteś, czy czujesz, że jesteś w konflikcie. Bo jeżeli nie czujesz, że jesteś w konflikcie, tak, to jest to. Jeżeli, jeżeli nie czujesz, że jesteś w konflikcie, czyli że z kimś walczysz, albo że musisz to robić, to nie jesteś tym, który musi odchodzić. Bo nie walczysz z nikim, tak? A jeżeli czujesz, że musisz z kimś rywalizować, albo masz mentalne jakieś rywalizacje, albo walki, to znaczy, że jesteś tym, który, która musi cały czas wychodzić z cienia tej walki. Więc pytanie, czy czujesz się jako ta, która musi z kimś walczyć, jako ten, który musi z kimś walczyć, czy nie? Jeżeli czujesz, że nie masz w danej sytuacji spełnienia pełnego, to znaczy takiego, jakiego chcesz, to znaczy, że nie musisz walczyć. A te energie tak jakby chcą cię przetestować i powiedzieć, nie masz tego, czego chcesz, więc walcz. Więc bądź albo w konflikcie ze sobą, albo z innymi. Mm. Okej. Więc jeżeli akceptujesz siebie, albo to, co masz, albo to, czego nie masz, no to nie walczysz. I jednocześnie, jeżeli nie walczysz, to nie jesteś tym, który musi, nie jesteś tą, która musi dawać energię. Jeżeli nie musisz dawać energii do sytuacji, to znaczy, że nie jest twoją częścią. To znaczy, że te energie będą cię testowały, czy jesteś częścią konfliktu. Mm. To jest jakaś tranzycja w tym, czy masz coś do powiedzenia w sytuacji, czy nie.
Czy twoja nieczysta woda, nieczyste emocje, powiedzmy, będą powodem konfliktu, czy nie? Czy dasz się wciągnąć w konflikt, czy nie? To jest jakaś tranzycja bycia w komunikacji z doradcą, który ma tym aspektem w tobie doradcy, który ma zawsze na uwadze tylko i wyłącznie twoje najlepsze dobro. O, okej. I teraz mamy sprawiedliwość w pozycji prawidłowej. To jest ten, to jest ten etap, który nie umarł. Jakiś konflikt z przeszłości, który był spowodowany tym, że byliście w jakiejś żałobie albo w jakimś procesie odchodzenia, ale ten proces się zakończył. No, powiedzmy, że się zakończył, bo jest śmierć odwrócona. Dlatego te energie jakby chcą cię przetestować, czy dalej jesteś w konflikcie. Czy jesteś częścią konfliktu, czy nie. Czy dalej jesteś tą osobą, która powoduje konflikt, czy nie. Czy dalej jesteś osobą, która jest częścią konfliktu, niezależnie od tego, kto powoduje ten konflikt. I może mówię tutaj o konflikcie nawet mentalnym. Mm. Z twoimi rodzicami, przodkami, z aspektami mm, twojej przeszłości. Czy dalej jesteś w komunikacji? Czy dalej jesteś w komunikacji z tym konfliktem? Mm. Czyli może się okazać, że tak naprawdę ludzie nie są z tobą w konflikcie. Więc wypowiesz do siebie jakąś prawdę na temat czegoś. Na jakiś temat jakiejś relacji, z której wyszliście.
Tak, jest jakieś wzniesienie, jakaś, jakiś w tym temacie, tak, i ruszasz dalej, ruszysz dalej, wiatr po przedzieleniu. Czyli nie dość, że to jest ruch w tą stronę, to jeszcze w tą, czyli, że tak powiem, robisz miejsce. Mm, robisz miejsce na nowe. Czyli wychodzisz z jakiegoś kolektywu osób, w którym energetycznie byliście, byłeś, byłaś w konflikcie. I wychodzisz teraz tej, z tej lekcji, z tej karmy i zostaje twoja pewność siebie, która jest testowana w tym momencie. Czyli ta pewność siebie jest testowana na zasadzie, czy jesteś na tyle pewna siebie, pewny siebie, że czujesz, że nie musisz być w konflikcie? Czy że czujesz, że musisz tutaj jeszcze coś, nie wiem, powiedzieć? Może samemu sobie, samej sobie musisz coś powiedzieć? Czujesz, że musisz coś wyjaśniać? Karty wracają jedna, druga. Tak, czy jesteś dalej w jakimś stresie w związku z przeszłą sytuacją? To jest tak, jakby wrócić do przeszłych zdarzeń, które, które się zakończyły albo które się nie wydarzyły, a które się miały wydarzyć, na przykład, i wyjść ze stresu ukrytego w związku z tym. Konflikt mentalny, który powodowała, powodowała jakaś relacja w tobie, i może tutaj mówię o relacji e, ciebie z tobą. Więc najprościej można powiedzieć, że zlokalizujesz konflikt w, to, w tobie, z którym nawiązywałaś kontakt, relację, komunikację. To, to jest tak jakby cały czas być w, w kontakcie ze swoim konfliktem. Mam konflikt w sobie i cały czas z nim gadam. No, no, nie mogę spać i tam cały czas ze sobą pertraktuję, co tam, co się tak naprawdę wydarzyło i tak dalej. To jest ten konflikt, który w końcu zlokalizujecie i puści, yy, puścicie to. Czymkolwiek to jest. Mam wrażenie, że poprzez wypowiedzenie jakiejś prawdy, może samemu sobie, może samej sobie. Mm. Tak, yy, zbieracz odwrócony. Odwrócony. To jest tak jakby puścisz to, co nazbierałaś. Puścisz to, co nazbierałeś i nie idziesz po więcej. Czyli jakby czujesz, że taki cykl, w którym nawet jeżeli wcześniej puszczaliście, to z powrotem do tego wracaliście. Do jakichś takich um, Ach. Cykli, w którym nie mogliście odpuścić. To jest tak, jakby odpuścisz coś na dobre, albo coś na dobre odpuszcza. Zobaczysz, kto, co było przyczyną konfliktu. Zintegrowaliście cień, izolacja, odosobnienie, czyli to jest tak jakby <clears throat> zintegrować w sobie, zaraz, czy jakiś judgment, bo są syreny, ale judgment mamy odwrócony i pentakl mamy odwrócony. Wiecie co? Muszę zobaczyć, o co chodzi, bo tu są jakieś dziwne energie, tu są jakieś interferencje. Judgment w związku z tym, że mieliście coś mieć. Zrobię przedłużone czytanie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to w opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli chcesz przedłużone czytanie. A jeżeli to wszystko, to do następnego. Trzymajcie się, pa pa.